W małej bazie wojskowej pod Krakowem cisza została przerwana przez desperacki głos generała Kowalskiego. Snajper przeciwnika trzymał w szachu całą jednostkę, a jedyną szansą na przeżycie było trafienie z niemożliwego kąta, lewą ręką. Gdy zapytał, kto potrafi strzelać lewą ręką, z tłumu żołnierzy wynurzył się stary kucharz Stanisław Nowak. Nikt nie spodziewał się, że 78-letni mężczyzna w fartuch stanie się ich jedyną nadzieją na ocalenie. Mglisty październikowy poranek spowijał bazę wojskową w Niepołomicach jak szary całun. Stanisław Nowak, zwany przez wszystkich po prostu Stasio, od 5 rano krzątał się po kuchni, przygotowując śniadanie dla 20 żołnierzy stacjonujących w tym niewielkim posterunku. Jego spracowane dłonie poruszały się z precyzją zegarmistrza. Tu pokrojone kiełbaski, tam jajecznica sycząca na patelni. W wieku 78 lat Stasio był już legendą tej bazy. Służył tu od czasów komunizmu, przeżył transformację ustrojową, widział, jak kolejni żołnierze przychodzili i odchodzili. Jego żona Maria zmarła 5 lat temu, a dzieci dawno założyły własne rodziny w Krakowie. Baza stała się jego domem, a młodzi żołnierze surogatową rodziną. Stasiu, znów ta twoja legendarną żurek? Zawołał sierżant Marek Zieliński, wchodząc do jadalni z uśmiechem na twarzy. A co, nie smakuje ci może? Odparł Stasio z udawaną oburzeniem. 20 lat gotuję dla was niedźwiadków, a ty się skarżysz? Śmiech rozniósł się po pomieszczeniu. Wszyscy wiedzieli, że Stasio był nie tylko najlepszym kucharzem w okolicy, ale także dobrym duchem całej jednostki. Gdy ktoś miał kłopoty z domem, to właśnie do niego szli po radę. Gdy brakowało pieniędzy przed wypłatą, Stasio dyskretnie pożyczał z własnych oszczędności. Tego dnia atmosfera była jednak nieco inna. Do bazy mieli przybywać wysoko postawieni oficerowie z Warszawy w ramach inspekcji. Młodsi żołnierze byli wyraźnie zdenerwowani. Zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie, jeśli podobają wam się takie historie o niezwykłych ludziach, zostańcie z nami i nie zapomnijcie o polubeniu tego filmu. Będę opowiadał więcej fascynujących historii o tych, którzy w trudnych chwilach okazują się bohaterami. Stasio obserwował zgrany chaos przygotowań. Żołnierze czyścili broń, sprawdzali mundury, przeprowadzali próbne ćwiczenia. On sam również czuł lekkie napięcie. Przecież musiał przygotować obiad godny oficerów z centrali. Nie martw się, Stasiu, powiedział kapitan Tomasz Kowalski, dowódca bazy. Twoje kotlety schabowe robiły już wrażenie na większych szychach. Kapitan Kowalski był jedynym człowiekiem, któremu Stasio pozwolił nazywać się po imieniu bez ceremonii. Znali się od 10 lat, odkąd młody oficer przybył na bazę jako podporucznik. Stasio widział w nim syna, którego nigdy nie miał.
Około południa na bazę wjechały czarne wozy. Z pierwszego wysiadł generał brygady Adam Kowalski, starszy brat kapitana. Wysokie, siwe włosy, przenikliwe niebieskie oczy i postać, która narzucała respekt. Za nim podążała grupa młodszych oficerów z aktówkami i notesami. Inspekcja będzie rutynowa, mruknął kapitan do Stasia. Sprawdzą wyposażenie, dokumentację, przeprowadzą kilka ćwiczeń. Stasio skinął głową, ale coś mu mówiło, że ten dzień będzie wszystkim tylko nie rutynowy. W swoim długim życiu nauczył się ufać instynktowi, a teraz ten instynkt podszeptywał mu, że atmosfera jest zbyt napięta jak na zwykłą inspekcję. Generał rozpoczął przegląd bazy metodycznie. Sprawdził magazyn broni, przeanalizował raporty, obserwował żołnierzy podczas ćwiczeń strzeleckich. Wszystko wydawało się przebiegać gładko, dopóki nie rozległ się pierwszy strzał z lasu otaczającego bazę. Suchy trzask wystrzału rozdarł listopadowe powietrze jak nóż przez płótno. Generał Adam Kowalski automatycznie padł na ziemię. Jego lata doświadczenia przeważyły nad rangą. Wokół niego żołnierze robili to samo, szukając osłony za budynkami bazy. Snajper, pozycja północno-wschodnia, krzyknął sierżant Zieliński, wskazując kierunek lasu sosnowego. Odległość około 300 metrów. Stasio, który akurat wynosił śmieci za kuchnię, instynktownie schował się za kontenerem. Serce biło mu jak młotem. Od lat nie słyszał prawdziwych strzałów bojowych. Ostatni raz podczas służby w latach 80., gdy jeszcze nosił mundur. Kapitan Tomasz Kowalski szybko ocenił sytuację. Snajper zajął pozycję na wzgórzu, które dominowało nad bazą. Każdy ruch na otwartej przestrzeni był na celowniku. Co gorsza, telefony komórkowe nie działały. Prawdopodobnie przeciwnik używał zagłuszaczy. Kim może to być? Zapytał generał, czołgając się do budynku dowodzenia. Nie wiem, panie generale. Może ktoś z lokalnych bojówek, może szaleniec. W okolicy są stare bunkry z czasów PRL-u, idealne kryjówki. Następne strzały przyszły co kilka minut. Snajper był cierpliwy, doświadczony, nie marnował amunicji. Każdy pocisk był oddany w stronę żołnierza próbującego zmienić pozycję. Na szczęście nikt nie został trafiony, ale wszyscy byli skutecznie unieruchomieni. Stasio obserwował całą sytuację z fascynacją mieszczącą się z lękiem. W głowie analizował położenie snajpera, możliwe drogi ucieczki, potencjalne słabe punkty pozycji. Te myśli przyszły same, jakby jego stary mózg automatycznie przełączył się w tryb bojowy. Potrzebujemy kogoś, kto dostanie się do magazynu broni, powiedział kapitan przez radio polowe. Mamy tam karabin wyborowy. Ale żeby tam dotrzeć, trzeba by przejść obok okien.
To samobójstwo, odparł jeden z żołnierzy. Ten facet nie chybia. A generał Adam Kowalski przyglądał się mapie rozłożonej na podłodze budynku dowodzenia. Magazyn broni znajdował się 20 metrów od ich pozycji. Problem polegał na tym, że droga prowadziła przez otwartą przestrzeń, idealnie widoczną z pozycji snajpera. Panie generale, może spróbujemy zwabić go w pułapkę? Zaproponował młody podporucznik Wiśniewski. Jeden z nas może. Nie, generał pokręcił głową. Nie będziemy ryzykować życia żołnierzy w desperackich próbach. Stasio słyszał urywki rozmów przez otwarte drzwi. Powoli, bardzo ostrożnie, przysunął się bliżej. Może jego doświadczenie się przyda. Może pamięta coś, co młodzi żołnierze przegapili. A może spróbujemy negocjacji, zasugerował ktoś. Z kim? Nie wiemy nawet, czego on chce. Nie ma żadnych żądań, żadnej komunikacji. Po prostu strzela. Kolejna seria strzałów zmusiła wszystkich do skulenia się jeszcze niżej. Sytuacja stawała się coraz bardziej rozpaczliwa. Woda w butelkach się kończyła, a słońce zaczęło się chylić ku zachodowi. Za kilka godzin zapadnie zmrok, a to może oznaczać, że snajper spróbuje zbliżyć się do bazy. Stasio zauważył coś, czego inni nie dostrzegli. Wszystkie strzały padały z prawej strony wzgórza. To oznaczało, że snajper prawdopodobnie strzela prawą ręką i wybiera pozycje optymalne dla takiego ustawienia. Ale było jedno miejsce. Stara wieża wodna po lewej stronie bazy, z której można by oddać strzał z przeciwnego kierunku. Problem w tym, że żeby tam dotrzeć i wykonać celny strzał, trzeba by strzelać lewą ręką. Stasio poczuł, jak stare wspomnienia budzą się w jego głowie. Wspomnienia z czasów, gdy był młody, gdy nosił mundur, gdy służył w jednostkach specjalnych, gdy jego lewa ręka była równie pewna jak prawa. Wieczór grudniowy z 1982 roku w Górach Kłodzkich wciąż żył w pamięci Stanisława Nowaka, choć minęło już 40 lat. Wtedy miał 38 lat, służył w jednostce specjalnej, a jego pseudonim brzmiał Lewy. Nie dlatego, że był lewicowy politycznie, takie żarty mogły kosztować karierę w tamtych czasach. Nazywano go tak, bo strzelał lewą ręką z precyzją, której zazdrościli mu najlepsi strzelcy wyborowi. Teraz, skulony za kontenerem na śmieci, słuchał desperackich rozmów oficerów. Sytuacja wyglądała beznadziejnie. Snajper kontrolował całą bazę, a oni nie mieli sposobu na dotarcie do magazynu z karabinami wyborowymi.
Musi być jakiś sposób, mruczał kapitan Tomasz Kowalski. Może podkop? Albo dym zasłaniający? Syn, nie ma czasu na podkop, odparł generał. A dym tylko poprawi jego pozycję. Będzie widział nas w świetle zachodzącego słońca. Stasio wiedział, że musi coś powiedzieć. Ale jak wytłumaczyć, że przez 20 lat udawał zwykłego kucharza, ukrywając swoją prawdziwą przeszłość? Że jego dokumenty służbowe zostały utajnione na kilkadziesiąt lat? Że operacje, w których uczestniczył, wciąż były państwowym sekretem? Jego żona Maria była jedyną osobą, która znała prawdę. To dla niej porzucił służbę w jednostkach specjalnych i został kucharzem. Bezpiecznie, spokojnie, bez nocnych wyjazdów na tajemnicze misje. Maria bała się o niego każdego dnia, dopóki nosił mundur operacyjny. Potrzebujemy kogoś z doświadczeniem snajperskim, powiedział generał, studiując mapę. Ale wszyscy nasi najlepsi strzelcy są w stronę Afganistanu lub na kursach. A ci, którzy zostali, nie mają wystarczającego doświadczenia, dodał kapitan. Następny strzał snajpera trafił w okno dowództwa, ledwo mijając głowę młodego podporucznika. Szkło rozsypało się z trzaskiem. Stasio nie mógł już czekać. Powoli, wykorzystując osłonę budynków, przedostał się do dowództwa. Panie generale, powiedział cicho. Wszyscy spojrzeli na niego z zaskoczeniem. Stary kucharz w dowództwie podczas akcji bojowej? To brzmiało absurdalnie. Stasiu, wracaj do kuchni. To nie miejsce dla cywilów, powiedział łagodnie kapitan. Tomek, posłuchaj mnie. Stasio użył imienia, co jeszcze bardziej zaskoczyło obecnych. Widzę tę sytuację inaczej. Ten snajper zajął pozycję pod prawą ręką. Wszystkie jego strzały padają z prawej strony wzgórza. Generał podniósł wzrok. Coś w głosie Stasia wzbudziło jego uwagę. Co pan próbuje powiedzieć? Że jest sposób na dotarcie do starej wieży wodnej po lewej stronie. Stamtąd można by go zaskoczyć. Ale żeby oddać strzał z tej pozycji, trzeba strzelać lewą ręką. W dowództwie zapadła cisza. Każdy rozumiał problematykę takiego strzału. Strzelanie lewą ręką na dystansie 300 metrów to zadanie dla eksperta. Ktoś z was umie strzelać lewą ręką? Zapytał generał, patrząc po żołnierzach. Pokręcili głowami. Wszyscy byli prawostronni, a przeniesienie broni na lewą stronę w stresowej sytuacji było praktycznie niemożliwe. Stasio wziął głęboki oddech. Moment prawdy nadszedł po 40 latach.
Ja potrafię, powiedział cicho. Zapanowała cisza tak głęboka, że słychać było tylko odległy szum wiatru w sosnach. Stasiu, to nie czas na żarty, zaczął kapitan. Ale generał podniósł rękę. Skąd pan to umie? Zapytał generał, przyglądając się staremu kucharzowi z nowym zainteresowaniem. To długa historia, panie generale. Ale jeśli mają państwo karabin wyborowy, mogę spróbować dotrzeć do wieży i oddać ten strzał. Generał Adam Kowalski miał wystarczająco duże doświadczenie, żeby rozpoznać w oczach Stasia coś, czego nie spodziewał się zobaczyć. Determinację zawodowego żołnierza. Jaki był pana pseudonim w służbie? Zapytał nagle. Stasio spojrzał mu prosto w oczy. Lewy, panie generale. Generał Adam Kowalski znał legendę Lewego z czasów służby w jednostkach specjalnych. Opowiadano o snajperze, który potrafił trafić monetę rzuconą w powietrze z odległości 200 metrów, strzelając lewą ręką. Człowieku, który przeprowadził kilkanaście tajnych operacji w latach 80. i 90. Ale ten lewy oficjalnie nie istniał. Wszystkie dokumenty zostały utajnione. Stanisław Nowak, urodzony w 1945 roku w Końskich, służba w jednostkach specjalnych 1978-1995, wymamrotał generał, przyglądając się kucharzowi z nowym respektem. Tak, teraz to ma sens. Kapitan Tomasz Kowalski patrzył na Stasia z niedowierzaniem. Człowiek, który przez 10 lat gotował mu żurek, okazał się legendą polskich sił specjalnych. Dlaczego nigdy nie powiedziałeś? Zapytał cicho. Bo Maria chciała spokojnego życia, a ja chciałem dać jej to spokojne życie, odparł Stasio po prostu. Kolejny strzał snajpera przypomniał wszystkim o powadze sytuacji. Słońce chyliło się już ku zachodowi, za godzinę zacznie się ściemniać. Dobrze, zadecydował generał. Jakie jest pan potrzebne? Stasio rozłożył na podłodze szkic bazy narysowany z pamięci. Karabin wyborowy, najlepiej Accuracy International, amunicja kalibru 7,62 i sposób na dostanie się do wieży wodnej bez zostania zauważonym. Mamy AIAW w magazynie, powiedział sierżant Zieliński. Ale problem z dotarciem tam. Jest stary kanał techniczny, przerwał mu Stasio. Biegnie pod ziemią od kotłowni do wieży. Budowali go w latach 50. Większość ludzi zapomniała o jego istnieniu. Generał spojrzał na brata. Znałeś ten kanał?
Pierwszy raz słyszę, przyznał kapitan. Ale Stasio jest tu dłużej od wszystkich. Właz do kanału jest w piwnicy głównego budynku, kontynuował Stasio. Za starymi bojlerami. Kanał ma około metra wysokości, trzeba będzie się czołgać, ale prowadzi bezpośrednio pod wieżę. A stamtąd? Wieża ma stalowe schodki. Dotrę na szczyt, znajdę odpowiednią pozycję strzelecką i... I co? Ma pan 78 lat, wybuchnął młody podporucznik. Stasio spojrzał na niego spokojnie. Podporucznik Wiśniewski, czy pan potrafił celnie strzelać lewą ręką na 300 metrów? Młody oficer pokręcił głową. Więc proszę mi pozwolić zrobić to, czego ja potrafię. Plan był prosty w założeniach, ale skomplikowany w wykonaniu. Żołnierze mieli sprowokować snajpera do skupienia uwagi na głównych budynkach, podczas gdy Stasio przez kanał dotrze do wieży. Gdy będzie w pozycji, da sygnał i spróbuje oddać decydujący strzał. Jakie ma pan szanse powodzenia? Zapytał generał. Stasio zastanowił się przez moment. Jeśli moja lewa ręka pamięta to, czego ją nauczyłem 40 lat temu, to wysokie. Jeśli nie, to wszyscy zostaniemy tu na zawsze. Sierżant Zieliński przyniósł karabin Accuracy International wraz z amunicją. Stasio wziął broń w ręce i przez moment wydawał się odmłodzonym o 40 lat. Sprawdził mechanizm, nastawił optykę, przetestował spust. Wszystko w porządku, stwierdził. Mogę jechać. Kapitan Kowalski położył mu rękę na ramieniu. Stasiu, nie musisz tego robić. Tomek, jeśli tego nie zrobię, ten szaleniec może strzelać do was całą noc, a ja jestem już za stary, żeby oglądać, jak giną ludzie, których mogę ocalić. Wrota do kanału technicznego skrzypiły po latach nieużywania. Stasio przełożył karabin przez ramię i wsunął się do wąskiego przejścia. Czekała go 30-metrowa droga pod ziemią. 30 metrów, które mogły zadecydować o życiu 20 żołnierzy. Gdy zaczął się czołgać, poczuł, jak stare mięśnie protestują przeciwko wysiłkowi. Ale w głowie słyszał głos instruktora z 1968 roku. Nowak, pamiętaj, precyzja jest ważniejsza od szybkości, a spokój ważniejszy od precyzji. Kanał techniczny okazał się jeszcze węższy, niż pamiętał Stasio. Przez 30 minut czołgał się w absolutnej ciemności, czując kamizelki i kostki kolan o betonową podłogę. Karabin Accuracy International przenosił ostrożnie na ramieniu, dbając, żeby nie uszkodzić optyki o ściany. Gdy w końcu dotarł pod wieżę wodną, jego mundur był mokry od potu, a oddech urywany. Ale ręce nie drżały. To była dobra wiadomość. Lata praktyki w kuchni utrzymały je w sprawności.
Właz do wieży był zardzewiały, ale dał się otworzyć. Stasio wysunął głowę ostrożnie, sprawdzając, czy snajper nie ma widoku na to miejsce. Wieża znajdowała się poza jego polem rażenia. Pierwszy etap planu się powiódł. Stalowe schodki wiodące na szczyt skrzypiały pod jego stopami. Każdy krok wydawał się głośny jak wystrzał w zimnym, listopadowym powietrzu. Na szczęście wiatr szumiał w sosnach, maskując odgłosy. Z wysokości 20 metrów Stasio miał doskonały widok na bazę i otaczający ją las. Szybko zlokalizował pozycję snajpera. Mężczyzna w mundurze kamuflażowym zajmował stanowisko między dwoma wielkimi sosnami, około 300 metrów od jego pozycji. Telefon polowy zawieszony u paska zaczął cichutko trzeszczeć. Lewy, jesteś w pozycji? To był głos generała. Tak, panie generale, widzę przeciwnika. Odległość 310 metrów, azymut północny wschód, wiatr boczny około 5 kilometrów na godzinę. Rozumiemy. Kiedy będziesz gotowy? Stasio rozłożył karabin na betonowej balustradzie wieży. Jego lewa ręka instynktownie odnalazła właściwą pozycję, palec wskazujący delikatnie dotknął spustu. Przez lunetę widział profil snajpera. Młody mężczyzna, może 30-latek, z wytatuowanym na szyi napisem w językach cyrylicą. 2 minuty, odparł do radia. Oddychał głęboko, uspokajając puls. W młodości potrafił obniżyć tętno do 40 uderzeń na minutę przed oddaniem decydującego strzału. Teraz było trudniej, ale pewne rzeczy nie odchodzą w niepamięć. 40 lat temu jego instruktor sierżant Kowalczyk mówił: Nowak, strzał to nie tylko celowanie i naciśnięcie spustu. To jest rozmowa między tobą a celem. Musisz poczuć windaż, dostosować się do warunków, stać się częścią broni. Stasio poczuł, jak jego ciało automatycznie przełącza się w tryb, którego nie używał od dekad. Oddech stał się płytszy, mięśnie się rozluźniły, świat zawęził się do małego kręgu widzianego przez lunetę. Snajper na wzgórzu właśnie przesuwał karabin, celując w okno dowództwa. Za chwilę mógł oddać kolejny strzał. Teraz, szepnął Stasio do radia i delikatnie nacisnął spust lewym palcem wskazującym. Huk wystrzału rozniósł się po dolinie. Przez ułamek sekundy Stasio obserwował lot pocisku. Wszystko odbywało się jakby w zwolnionym tempie. Pocisk przeleciał idealną parabolę, minął czubki sosen i... Snajper na wzgórzu osunął się na ziemię. Przez radio rozległy się okrzyki radości. Żołnierze po raz pierwszy od kilku godzin mogli się wyprostować, wyjść z kryjówek. Lewy doskonały strzał, krzyknął generał. Cel zneutralizowany. Stasio opuścił karabin i usiadł ciężko na betonowej podłodze wieży.
Poczuł nagle cały ciężar swoich 78 lat. Ręce zaczęły mu drżeć. Teraz, gdy adrenalin opadał. 20 minut później, gdy patrol żołnierzy sprawdził pozycję snajpera, okazało się, że to był dezercja z ukraińskiej armii, prawdopodobnie cierpiący na zespół stresu pourazowego. W jego notesie znaleziono chaotyczne notatki o konieczności zemsty na wszystkich wojskowych. Tego wieczora, gdy sytuacja została opanowana, generał Adam Kowalski zasiadł z Stasiem w kuchni przy herbacie. Dlaczego zdecydował się pan ujawnić swoją tożsamość po tylu latach? Stasio długo milczał, mieszając cukier w szklance. Bo Maria zawsze mówiła, że najważniejsze rzeczy robi się nie dla siebie, ale dla innych. Dzisiaj ci chłopcy potrzebowali lewego, więc lewy się pojawił. Generał skinął głową. Czy moglibyśmy liczyć na pana pomoc w przyszłości? Jako konsultanta oczywiście, panie generale. Stasio uśmiechnął się łagodnie. Ja jestem już tylko kucharzem, ale jeśli kiedyś będą państwo potrzebować kogoś, kto strzela lewą ręką, to wiemy, gdzie pana znaleźć. Nazajutrz życie na bazie wróciło do normalności. Stasio gotował żurek, żołnierze żartowali przy śniadaniu, a oficjalne raporty wspominały jedynie o neutralizacji zagrożenia przez doświadczonego strzelca. Jedynie kapitan Tomasz Kowalski patrzył na starego kucharza z nowym szacunkiem. Wiedział teraz, że człowiek, który przez lata gotował mu posiłki, był także człowiekiem, który w decydującym momencie uratował im wszystkim życie. Historia Stanisława Nowaka, zwanego Lewym, pozostała tajemnicą bazy w Niepołomicach, ale w środkach medytacyjnych wytyczkowych żołnierzy pojawiła się nowa maksyma. Nigdy nie wiesz, kim naprawdę jest człowiek, dopóki nie przyjdzie czas prawdziwej próby.